Rozdział 16. Uwaga! Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. Uważaj na podpowiedzi serca i mądrości wewnętrznej. Otwórz się na zaufanie do siebie. Czas, by stać się suwerenną istotą. Suwerenną, czyli ufającą swej głębokiej mądrości. Żyjesz w czasie dużej przemiany, która budzi w tobie zrozumienie dla szerszego obrazu tego, co się dzieje. To szansa dotarcia do głębi twojej duszy. Bądź uważny i słuchaj cichych podpowiedzi serca. Słuchaj również innych, jeśli rezonuje w tobie dana informacja. Działaj, jeśli tak czujesz. Teraz zmienia się świat razem z tobą. Obawy rozpuszczaj w miłości. Pokój i klarowność to ważni towarzysze. Wysyłamy Tobie światło zrozumienia i naszą miłość. Bądź uważny. Teraz. Kochamy Was. Amen.